Very fast.
Ja jebał.
Nie ma kont. A, tu, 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 tu. O kurwa, zamknięte. Hmm, czy... A czemu wszędzie cyrylica, kur... Nie rozumiem języka encyklopedii, kur... Minecrafta, co to ma być?
No to zdejmuj spodnie.
Co?
Nie ma czasu na, na pytania, wsiadaj do auta.
Ale po co? Jakby jest jakiś poszczególny tego...
Do auta, nie, nie ma, nie ma, nie ma czasu na pytania.
Bo co mi zrobisz?
Liderka.
To nie ma sensu.
Dobra, kurwa. Yy, zgwałcimy ci psa, wsiadaj do auta, negro ci psa zgwałci, jak nie wsiądziesz.
O nie, tylko nie to!
Kurwa.
Na przekątną!
Kurwa, to jest...
Kto ci dał prawo jazdy?
Kamień nam wyjebał.
Kto ci dał to prawo jazdy? Dawaj, próbuj jeszcze raz, no daję ci szansę.
Tak, to jak...
E, czekaj, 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 ja sobie wejdę do tyłu. Na przekątną poproszę.
Będzie jak z tym memem z Call of Duty.
Taksi, taksi na przekątną.
O, o chuj, coś się stało.
Panie, na przekątną. Siadaj, teraz ja poprowadzę, chodź, teraz ja poprowadzę.
O, pomogę robić.
A kurwa, <laughs> porywam cię, porywam.
Kurwa, nie! Znowu mnie porwał! Pomocy!
No nie, tak, jedzie ze mną, porywam cię. Gdzie ty kurwa jesteś? Ej, co, co swoje auto?
<laughs> Co ci samochód?
Wsiadaj do środka, kurwa. Ej, w ogóle działa ten? Nie, nie działa.
Andziu, wiesz co? Nie wiem, czy wiesz, ale mam, mam urodziny jutro.
No i co? I tak do nich nie dożyjesz. <laughs>
O kurwa, bez hitu.
No nie dożyjesz do nich, człowieku, patrz. Albo może pa. Widzę, kurwa, jeździć nie umiem. Wiesz, prawo jazdy w Cheetosach. O, kolejna rampa, co robimy?
A, no normalne.
Uhu. Ej, nie wyszło.
Niektórzy kałacha na przykład, na przykład niektórzy rangę w sensie wygrywają w Cheetosach.
Ała. Ta. I brrr. Co są miny?
Tak,
<laughs> Chyba tak. To są chyba miny.
nie.
Sperma byka. Uuu.
<laughs>
Pomocy. Ja jeździć kurwa nie umiem.
To ci dał prawo jazdy.
Nie wiem, kurwa mać.
Jazdy.
Ne, wiesz, wiesz co, nawet Neko ode mnie lepiej jeździ. Ta, dawaj.
Dobra, jedziemy.
Jedziemy. Uuu.
Ja już, ja już sobie wyobrażam tytuł filmu, Mistrz kierownicy.
<laughs> Jak to kierowcą kurwa był? <laughs>
O kurwa! O kurwa, miny tu są!
Ej, ja żyję, ja żyję. Ja żyję, nic mi nie jest.
A ile?
pięć złotych. O kurwa. Jeździ.
To kurwa, co, co za Mario?
Nie, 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 a nie! Ważne pytanie, czy jak ja w to pierdolę, to czy to wybuchnie? Dobra, nie. Czy jest git? Ty, ty, o ku...
Dawaj klawiaturę komputera.
Mamy cukierki, szybko, spierdalamy! Brrr.
Mamy cukierki do, rozwieź- do rozwiezienia.
Tak, dokładnie, spierdalamy za granicę.
Czekaj, gdzie ten browar, kurwa, leży?
Ła!
O kurwa, gdzie ten browar leży?
Moja głowa.
A tutaj jest, tutaj leży, tutaj leży.
<laughs> jakie, jakie efekty dodatkowe, kurwa. Bo wiesz, walnęliśmy, to, to puszką jeszcze napierdala.
Nie.
Bagażnika, let's go. Ała.
Kurwa, kto ci, kto cię uczył, kurwa, jeździć?
Pan mnie przecież uczy. To są moje testy.
A, no tak. No jedź przed siebie.
Panie, ty, panie, tym wózkiem się nie da jeździć.
O kurwa.
Dzisiaj, dzisiaj się zaczynają mo moje jazdy. O, w ko... What the fuck is going on? Witam pana, co pan robi na, na dachu?
A dzień dobry, dzień dobry, zapraszam.
Co, co, cze, czemu pan lewituje nad autem? Co jest, kurwa?
Nie, to tylko taki mały błąd w aucie.
Ale... Jak, co? Jak pan to robi? What the fuck? Proszę pana!
Ja nic nie robię, zapraszam do samochodu.
Proszę, proszę pana, proszę, proszę stamtąd zejść. To nie wolno lewitować.
Jestem w samochodzie.
Nie wolno creative mode'a, o. Dobra, to tak, to...
<laughs> A poczekaj chwilę, bo ja tu gdzieś piwo jeszcze mam w aucie.
Dobry.
Czekaj, kurwa. E... Gdzie to leżało?
W tym aucie?
Panie. O, no, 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 czekaj pan. E, ja zaraz znajdę tego browarka jeszcze.
A to, a to nie, to, a nie, to niech pan pójdzie do sklepu, ja na pana poczekam.
Dzień dobry. Ma pan takiego tego browarka dobrego, takiego, no. O, no takiego może być, może być. Dobrze, dobrze. O, dziękuję, dziękuję. Gdzie ten skurwiel pojechał? Panziu.
Co jest?
Gdzie ty kurwa pojechałeś?
Nic mi nie jest. Cześć. Kur... Celem tego filmu jest dojechanie na sam dół, ale czy się uda? Nie wiem. Spróbuję...
Celem tego filmu jest dostać demonetyzacji.
A wiesz co, bo ja zginąłem na samym starcie, wjechałem minę. To, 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 nie no, to są dobre początki. Jak na razie idzie nam świetnie, nie? Na, nie, pewnie do połowy nie dojechaliśmy po tym, co ja widzę.
Daj mi ten kurwa wóz, ja ci pokażę.
Co jest, kurwa?
<laughs> Co się stało?
<laughs> Nie wiem, ta gra jest pojebana. Proszę, proszę, proszę mi pokazać, jak się jedzie. Nawet ja z panem usiądę w aucie na pierwszej kamerze. Dzień dobry.
Nie, to się źle skończy. Nie rób tego. Pan nas zabije.
Co ty pierdolisz, młody człowieku? O, nawet szyberdach tam zamontowało do auta.
Nie wolno. <laughs> Gdzie jest nasz dach? Gdzie jest dach?
Szyber! Tak, to jest, to jest taki, taki nowy szyberdach zamontowany.
Jaki kurwa szyber, tak jak my dachu nie mamy.
O kurwa! O i tadam!
<laughs> Pana, wie pan, że pan mi rozpierdoli samochód, nie mam dachu, jeszcze kurwa leżymy do góry nogami.
Ty, a jak, jak go obrócić?
Człowieku. O, kur...
Kurwa, zajebałem sam.
O, dobra, jest git. Spierdalamy.
No i znowu.
Arrivederci.
Teraz ty będziesz kierować.
Takim złomem? Ja pierdolę. Nie no, proszę pana, ja, pan, pan mi pokazał ważną technikę jazdy, nazywa się kurwa e, jedź tyłem, dobrze to działa. To teraz e, pojedziemy przodem. O kurwa, nie, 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 to, to, to są te miny. Tu, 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 tu.
O kurwa, bomba tam była.
Jaka bomba? Pan, pani jest bomba. Jak na panią patrzę, to kurwa, coś jest to A. Jak na panią patrzę, to mi serce mocniej bije. Co jest?
A kurwa, jak lecimy tym?
<laughs> Co się dzieje? Ej, ja nic nie widzę.
I zaraz jak cię bije, kurwa, jak z tobą jadę tym samochodem.
Kurwa mać, ja jeździć nie umiem. No nie, <laughs> prosta droga, ja nie umiem jechać.
Kurwa, ty idioto zajebany, kretynie. Dwa tysiące, dwa tysiące, kurwa, lat ludzkich.
A ty dalej, kurwa, nie odróżniasz.
Ludzkiej ewolucji to jak kurwa łysą małpy.
A ty, a ty, a ty dalej nie odróżniasz, kurwa, prawo od lewo, <laughs> jak kalafior. Jedzie prostym mostem, nagle je w lewo.
No, jak ja wiem, jak się kurwa kieruje, jump here.
Ty nie umiesz jeździć. Przypominam ci, że ty kurwa nie, nic nie widzisz, bo jesteś ślepy.
Ja umiem jeździć, patrz teraz.
Kurwa, ty jesteś po trzech piwach, Zbyszek. Zbyszek, żadnych gwałtownych <laughs> ruchów, co ty robisz? <laughs> Się wyśliznął, kurwa. Zbyszek, co ty robisz? Zbychu.
Wysiadka z auta. Spierdalam stąd. O kurwa, dobra, samochód się na...
Na pełnej kurwie, daj kurwie miodu! Drrr. Daj kurwie miodu! Uwaga, miny!
O kurwa, masz przed nami.
Ty, tyry, tyry. Dasz radę, pamiętaj, tutaj zwolnisz, byśmy nie spadli.
Ty mówisz?
Powiedziałem, kurwa, zwolnij!
O kurwa!
<laughs> Powiedziałem zwolnij, a nie...
Kurwa, szli wyrwało kurwa zderzak.
To jest magia na pierwszoosobowej. Na pierwszoosobowej to to jest kurwa magia. Co? Coś wybuchło? A nie, ty żyjesz. Jeszcze. <laughs> Ja tylko widzę, jak ty jedziesz i wszystko kurwa na drodze rozpierdalasz.
Ja tylko widzę, kurwa, wybuch w tle.
Jedyne co widziałem?
A ty mówisz, jeszcze żyję, że nagle, o kurwa, już nie żyję. <laughs> Ja, znaczy ja teraz nie żyję.
Nie kurwa, nie, nie, nie to, że ja wybuchłem, to jedyne co ja widziałem, kurwa, jakiś pirat drogowy jedzie i strąca każdego kaktusa, jakiego się kurwa da. Czekam na ciebie w drodze. O, widzę, jak tam się spierdalasz. <laughs> Ta gra jest zajebista, kocham ją.
Kurwa, przypomnę! Jak ty powiedział pan od historii w klasie obok. Jestem Bogiem, kurwa.
<laughs> Człowieku, wiesz, że ty masz czarny van? Ty możesz cukierki rozdawać.
O kurwa!
Zbychu, żyjesz? <laughs> O, chyba nie. Zbychu chyba nie wytrwał.
Ja tylko widzę, jak ty fikołkiem, kurwa, lecisz. Kurwa! Żyję. <laughs> Widziałeś mój samochód?
Widzę. Tyle co zostało po nim.
Czekaj.
Tylko czerwona maska. <laughs> Czy ty jeździsz? <laughs> Jak to wygląda? Zajebisty ma samochód.
Siema, gościu.
Ile za, ile za niego dałeś? <laughs> Ja ci kurwa dam chuju, zaraz ci skopię to auto. Czekaj chwilę. Ja pierdolę, jedź pierwszy. Daliśmy radę. Uhuhu. Ale jazda.
O, underground jest. O kurwa, wyjebało mnie.
Widzę, że nie jestem jedyny. Patrz, mam sedana teraz, patrz, nowe auto. No i teraz to ja rozumiem, taki się można wozić, kurwa.
Ja mam muszyniana. Patrz teraz, kurwa.
Jedziemy.
O, wyjeb...
Czy, czy ty się wysadził? Cześć, ała.
Ja tu, ja tu stoję dalej. Auto mi wybuchło.
Czekam na ciebie. Uda nam się. Do, dojedziemy do końca, uwierz w nas. Znaczy we mnie. Na koniec świata i jeszcze dalej.
Już powoli tracę wiarę.
Ej, żyjemy.
Dopiero za chwilę później.
Żegnaj.
Zabiłeś mnie, ty skurwysyn. Zabiłeś, kurwo, mnie.
Wiesz co,
I spierdalam. O kurwa.
widać jak jedziesz.
Da się tu jakoś driftować?
Niezbyt.
O kurwa.
<laughs> Da się tu jakoś driftować? Po czym widzę taką małą eksplozję w oddali z takim puf.
Ciekawe, co to było.
Kurwa.
Już myślałem, że spadłeś. Ej, obydwaj mamy zielone auta, let's go!
Jedziemy, kurwa. To bomba była, uważaj.
No właśnie, prawie w nie wjechałem. Ja jestem za tobą, uważaj na mnie.
O kurwa, bomby!
Co za debil. I na chuj ci to było, <laughs> ty zjebie. Tu, tururu, tururu. Dobra robota, mój przyjaciel, <laughs> pana kanapkę. Jadę tyłem, o drift, pa, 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 pa.
No widziałeś tego fikołka?
A ty to widziałeś?
<laughs>
Jeszcze mój telefon w tle. Dobra, jadę za tobą, jadę za tobą, jadę za tobą, nie zjeb tego, nie zjeb tego.
O kurwa!
Kurwa! Nie, nie, wypuść mnie, wypuść mnie!
A to powiedział, pierdol się, cię zamykamy.
Dawaj. Jedziemy, jedź za mną. Tara ta ta, tara ta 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 ta. Ja mam pytanie, jeżeli ja nie rozjebię auta, to nie wiem, ono będzie bardziej skrętne? Kurwa.
Już coś chyba jebło i się i już dostało raka.
Nie wiem, ciebie kurwa stary jedną, chodź, jedź za mną. Ała. <laughs> Ten sosnów, kurwa. Nie, nie, wypuść mnie!
Kurwa mina!
<laughs> Właśnie powiedziałem, uważaj.
Ale udało mi się nie wjechać w nią. O kurwa, beczki.
Nie wierzę w beczki.
Coś wybuchło. O, tu beczka była jedna pojedyncza.
Nie wiem, ja żyję. Uważaj tam na rampie, na środku, żebyś nie jechał.
Co?
Sola, czekaj na mnie.
O, idealnie.
Ej, ta gra jest genialna, jakby strasznie mi się podoba ta mechanika z tym jeżdżeniem się, że auta się niszczą. To jest taka zabawa.
Można było przy pomocy Toolboxa taką grę stworzyć, byłoby śmiesznie. Była gigantyna jako boss.
Ale nie oszukujmy się, gra jest fajna. No, ja się zawsze dobrze bawię, nie wiem. Sola, czekaj na mnie, bo ty zapierdalasz szybko. A, ty na moście jesteś dopiero.
Jeszcze dalej żyje, nie, nie, nic mnie nie wysadziło.
Dobra, zwolniłem na moście, jest git. Jedziemy.
Kurwa, co jest? Kaktus mi przypierdolił i mnie wywaliło na chuj daleko.
<laughs> Nie pytaj, co mi się stało.
Ej, bo kurwa zrobię jakiś progres, w końcu przejechałem tam i jadę pod górkę.
O kurwa, o kurwa. Dobra, na wstecznym teraz. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Tylko się nie wpierdol w tą bombę obok. Dobra. O kurwa!
Ostrożnie. <laughs> To obstałem, że chyba po ptakach. Jest! Jakaś baza.
Kurwa! Ja mówię, tylko się nie wpierdol to, to bombę obok i nagle kurwa daje, daje kurwa gazu i do kurwa kawałek o.
Cześć, Sola. Jestem. Zabierz mnie ze sobą.
Na ten spawn dostać.
No i kto ci dał kurwa ty prawo jazdy jebane? Co są rakiety?
Eee...
Co tam jest? Ja chcę zobaczyć. Ej, tu da się wejść, chodź, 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 Sola, chodź.
O kurwa.
<laughs> Ale nie całym autem, debilu. Tutaj można wejść.
Masz na atomówkę odpalić?
Ej, bo tu jest jakiś dummy. A, jest już. Jak dobrze.
Jak dobrze, że tu jest tyle bomb.
Co nie? Jest na tych linkach, ja nawet nie wiem jak mam kurwa...
No i wybuchło tam z tyłu, tylko dźwięk było słychać. To jest tak zajebista.
Jest kurwa! Jest, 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 jest. Jebane miny, tu ich jest od chuja tych kurwa wybuchowych, pomarańczowych.
Człowieku. Jep. Jep. Kurwa, kurwa.
Jedź, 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 jedziemy dalej.
Panie, też, też krwią malujesz ściany?
Tak, kurwa. Ej, kurwa, bo teraz są jakieś miny na kolcach. Co to kurwa jest? Saper jebany jakiś, kolejna łódź kurwa i Warzone, ej bo...
Sapera gramy.
Ej, bo jestem kurwa w Warzone i to jest chyba saper bez kit. Ej, to wcale nie jest tak, że tą grę kurwa można przejść, nie?
Przypierdolę.
Dosłownie przejść pierwsze.
Na ten.
Na meliskę, tak?
Na Mount Everest później.
Jaki kurwa Mount Everest? Człowieku, ty do mnie po ludzku, nie po, po rusku.
Mount Everest na Robloxie.
Ale to jest roleplay, roleplay są nudne, to jest fajne, człowieku.
To nie jest roleplay, tam się spina na tego, na, na Mount Everest.
Czy masz na myśli po prostu tą grę, kurwa, co z tym młotkiem skaczesz?
No, bo nie. Mi chodzi o ten Mount Everest, to się po prostu wspinasz normalnie, bez skakania.
Powiedz mi, że tu jest resp. Powiedz, że tu jest jakiś checkpoint, bo tu jest kurwa most, z którego chciałem wyskoczyć na te miny.
Co?
A ja jestem na unfinished, na niezakończonym.
Kurwa, tutaj, no tak, tu nie można przecież przejechać, można wstecznym.
No kurwa macie, ja tutaj muszę wyskoczyć. Ej, kumasz, że na samym końcu, nie, żeby przejść grę? Masz kurwa, musisz mieć szczęście po prostu. By cię wyjebało na wysepkę.
No ja pierdolę, malutka igiełka mi wyjebała całe auto.
Powiedz, że przyszedłem.
Mamy sto dwadzieścia tysięcy.
Jest, przyszedłem. Bo jestem na unfinished. Przeszedłem tę grę w końcu! Yeah! Jestem z siebie dumny i zadowolony. W końcu mogę kupić mleko w monopolowym. Czyli była zajebista.
Nie, kremówkę na dziesięć.
Czyli była zajebista. Ja daję osiem na dziesięć.
Kremówkę na dziesięć.
dziesięć ja daję osiem na dziesięć, to znaczy, że ta gra jest naprawdę dobra. Mocna osiemnastka. A teraz je... Do zobaczenia. Cześć.
Kremówka.
Na pełnej! Uhu. Ale to było słabe.